Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając przy tym swe grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha, jak gołębicę zstępującego na siebie. A z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie.
W pierwszą niedzielę Nowego Roku rozważamy fragment z pierwszego rozdziału Ewangelii Marka. Świętujemy także jeden z najbardziej znaczących momentów w życiu naszego Pana, Jezusa Chrystusa, a mianowicie Jego chrzest. Można by pomyśleć, że dla kogoś, kto zamieniał wodę w wino, chodzenie po wodzie jest bardziej praktyczne niż zanurzenie się w nurtach Jordanu. Ale w tym wydarzeniu chodzi o coś więcej niż tylko rytuał i ustanowienie liturgii. Pierwsze dni po Nowym Roku to nie tylko czas na postanowienie o przepracowaniu niezdrowych nawyków i nie mówię tu o postnej diecie. To czas, w którym kościelny kalendarz zwraca naszą uwagę na chrzest. Chrzest Jezusa w Jordanie to nie tylko historyczne wydarzenie, ale to punkt zwrotny. Zainaugurował publiczną misję Jezusa i jest symbolem naszego powołania do życia z Bogiem.
Zastanawiając się nad chrztem człowieka, który przecież jest Bogiem, możemy zadać pytanie, dlaczego On, będąc bez grzechu, zdecydował się na ten krok? Otóż przez ten akt Jezus solidaryzuje się z ludzkością. Wchodzi w nasze doświadczenia, identyfikuje się z nami w naszych dążeniach, słabościach i poszukiwaniu zbawienia. To trochę jak w epickim filmie, kiedy agent ochrony zasłania własnym ciałem prezydenta, chroniąc go przed niechybnym trafieniem pocisku wystrzelonego przez szaleńca. Chrzest Jezusa był także aktem posłuszeństwa Ojcu, symbolizującym zebranie na siebie grzechów świata. A co u nas? Nasz chrzest to coś więcej niż tylko kąpiel bez mydła i gąbki. To symbol naszego umierania dla grzechu i nowego życia w Chrystusie. Czy to nie jest powód do optymizmu? Nasze stare życie z jego błędami i niepowodzeniami zostało pochowane, a my zostaliśmy wskrzeszeni do nowego życia, pełnego nadziei i możliwości. To święto przypomina nam, że nasze codzienne życie powinno być oddane Bogu i służbie. To trochę jak bycie superbohaterem, ale zamiast peleryny mamy chrzcielną szatę. I choć możemy nie latać ani nie mieć nadludzkiej siły, nasze działania mogą przynosić miłość i nadzieję tam, gdzie jest to najbardziej potrzebne. Warto także zadać sobie pytanie, czy żyję zgodnie z zobowiązaniami chrzcielnymi? To jak regularne sprawdzanie stanu konta, ale zamiast pieniędzy sprawdzamy nasze duchowe bogactwo. Czy nasze życie odzwierciedla posłuszeństwo i oddanie, które Jezus okazał w swoim chrzcie? Pamiętajmy, że chrzest Jezusa to model pokory i posłuszeństwa. To przypomnienie, że jesteśmy powołani do świętości, do życia w harmonii z Bożymi planami. To nasze codzienne umieranie dla grzechu i powstawanie do życia w duchu. Jeżeli ktoś zaglądnie na drogi naszego życia, powinien zobaczyć, że chrzest jest tam widoczny i owocuje. Chrzest Mesjasza to nie tylko przypomnienie o naszym własnym chrzcie, ale także o tym, co Chrystus osiągnął przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. To zaproszenie do życia pełnego miłości, radości, pokoju i służby innym. To nasza szansa, by być światłem w ciemnościach, nadzieją w rozpaczy i miłością tam, gdzie panuje nienawiść. Zatem w tym nowym roku niech nasze postanowienia będą nie tylko o zrzuceniu kilku kilogramów, ale także o wzroście w wierze, miłości i nadziei.
Niech nasze życie będzie żywym świadectwem tego, kim jesteśmy jako ochrzczeni w Chrystusie.